Serwus Forena. Dzisiaj pierwszy odcinek nowej serii poświęconej piwnym gadżetom. O na przykład takim. Co prawda nie o tym konkretnie dzisiaj będzie mowa, ale nie uprzedzajmy faktów. Czołówka i lecimy z tematem. W ogóle to mam aktualnie totalnie rozwalone zatoki, więc będzie ciekawie. Jedną z łatwiejszych do zbadania tajemnic wszechświata jest ta poświęcona temu, co grzechocze w pustej już puszce po piwie nitro. Ewentualnie jeżeli nie grzechocze, to skąd mamy ten piękny efekt majestatyczny, efekt kaskady? I dlaczego w teoretycznie puszce o normalnej wielkości jest mniej niż pół litra piwa? Łatwiejszych do zbadania, bo wystarczy taką puszkę rozpruć, brutalnie wybebeszyć i zajrzeć do środka. Co się okaże? W środku będziemy mieli albo na przykład taką piękną plastikową kulkę, która jednocześnie jest doskonałą zabawką dla kota, lub jeżeli nie będziemy tej kulki mieli, będziemy mieli o takie fałszywe dno. Co to? Po co to? Dlaczego i jak działa? Zasadniczo nazwa jest wspólna dla obu tych rodzajów. Widget. Co prawda ponoć wydawnictwa naukowo-techniczne ustanowiły precedens językowy i powinno się czytać widget. Ewentualnie od miejsca zamieszkania w naszym pięknym kraju Wichajster albo Dynks. Żeby wyjaśnić genezę tego patentu, musimy się cofnąć do wyspiarskiej tradycji podawania, serwowania piwa. Prawdopodobnie w którymś z multitapów spotkaliście się z charakterystyczną ręczną pompą do piwa. Dosyć ciężko nie zauważyć, jak jest mnóstwo kranów za ladą, tak, za kontuarem baru. Mianowicie jest dosyć solidna, długa drewniana rączka i dodatkowo specjalna wylewka kran w postaci takiej łabędziej szyi, zakończonej jeszcze białym perlatorem. I zazwyczaj akurat te pompy ręczne będą okupowały piwa ciemne lub właśnie piwa typowo wyspiarskie. Dlaczego? W najbardziej popularnej instalacji, jaką wszyscy możemy kojarzyć, piwo jest wypychane z beczki dwutlenkiem węgla. Natomiast w przypadku pompy ręcznej, z tego kasku, z tej beczki, co prawda w warunkach rzemieślniczych bardzo często jest to po prostu odgazowany petejner, no ale nieważne. Natomiast no, z tej beczki jest wypychane powietrzem atmosferycznym. A jak pamiętamy z lekcji biologii czy lekcji fizyki, aż 78% powietrza atmosferycznego suchego stanowi azot, który jest gazem obojętnym i dodatkowo gazem, który wyjątkowo niechętnie chce się rozpuszczać w cieczach. W przeciwieństwie do takiego dwutlenku węgla. Co więcej, prawie 21% stanowi tlen, który jest jednym z trzech głównych czynników zabijających piwo. O tym przy okazji jakiegoś innego filmu. Piwo wypychane tym sposobem z beczki będzie mniej wysycone, co ładniej mówiąc będzie mniej musujące, mniej perliste. Ale jednocześnie to sprawia, że to piwo będzie bardziej aksamitne, pełniejsze i nie ukrywajmy, bardziej chlalne. Dlaczego? Dlatego, że skoro jest mniej wysycone, to też będzie mniej wzdymające, będzie mniej tego gazu akumulowało nam się w żołądku.
Więc możemy go więcej wypić. Nie wspominając już o bardzo charakterystycznej pianie. Dodatkowo podbija to nuty słodowe i estrowe. Ale jednocześnie zabija nowofalowe chmielowe, dlatego raczej na pompach nie spotkacie bardzo chmielowych ipek. Wydawać by się mogło, że zastąpienie pomp ręcznych instalacją z obiegiem zamkniętym nie byłoby raczej niczym szczególnie skomplikowanym, tak? Ale potrzeba było do tego odpowiedniego człowieka na odpowiednim miejscu i tym człowiekiem był Michael Ash, matematyk. I dzięki jego pracy w tym momencie z butli tak naprawdę możemy mieć albo sam dwutlenek węgla, albo mieszaninę dwutlenku węgla i azotu. I teraz w zależności od tego, jakie będzie piwo serwowane, może być w różną stronę ta mieszanina. Co więcej, będzie też odpowiedni kran z perlatorem. To jest o tyle ciekawe, że po wielu, wielu latach te same instalacje do piw właśnie nitro znalazły zastosowanie przy kawach nitro. A mówiąc, że w instalacji może być więcej azotu albo więcej dwutlenku węgla, nie sposób nie wspomnieć o tym, że niektóre piwa dolnej fermentacji, pilsy, lagery, tak, są serwowane właśnie też odpowiednią mieszanką, która sprawia, że są trochę mniej wysycone dwutlenkiem węgla, bardziej aksamitne, bardziej pełne, bardziej pijalne. I na tym etapie możemy sterować tym, jak nasze piwo będzie odbierane przez konsumenta. Ale właśnie, jak będzie odbierane. Mówimy o tym w kontekście krajów, które są bardziej wyjściowe, bardziej knajpiane. Jest takie wspaniałe określenie pub experience. Wyjście do knajpy to nie jest tylko wyjście do knajpy, żeby się napić alkoholu, ale jest to cały szereg doznań, których doświadczamy w tym momencie i które właśnie tak, a nie inaczej, dobrze, tam się kojarzą. Tym, jak dane piwo jest serwowane. Tutaj warto powiedzieć, dlaczego mówię o krajach bardziej knajpianych. Jeszcze jakieś chyba 10 lat temu tylko 4% piwa spożywanego w Polsce było serwowanego z beczki. Tylko 4%. I co w momencie, kiedy tą sensorykę, te charakterystyczne serwowanie piwa chcemy przenieść do konsumenta do domu? Weźmy najbardziej popularny i dostępny przykład, jaki tylko może być. Guinness. Fura kasy, sporo czasu i naprawdę bardzo solidnej inżynieryjnej roboty poszło na to, żeby konsument, kupując Guinnessa, miał dokładnie to samo odczucia w swoich własnych domowych pieleszach, co przy wyjściu do pubu. Pierwsze podejścia nie były szczególnie udane. Mianowicie do butelki była dołączona plastikowa strzykawka, która miała służyć jako starter reakcji. Oj, a funny contraption, isn't it? Eksperyment ten możecie powtórzyć w domu, kupując w aptece odpowiedniej wielkości strzykawkę z odpowiednio długą i cienką igłą. Tylko sugeruję to robić nawet nie przy zlewie, ale w zlewie, bo już będziecie operowali na normalnie nagazowanym piwie. A w każdym razie jak wstrzykniecie, zobaczycie, co się stanie. Natomiast w 1969 roku dwóch piwowarów browaru Guinness w Dublinie opracowało technologię stosowania przedziałów w opakowaniach jednostkowych, w których miałby znajdować się właśnie azot. Nazwali to pięknie, projekt nazywał się Acorn.
Advanced Cans of Rich Nectar. Zaawansowane puszki bogatego nektaru. Przy czym była to technologia mocno wstępna. Głównym problemem, oprócz oczywiście wykonania odpowiedniej ilości odpowiednich puszek, było dostawanie się piwa do przedziału przewidzianego na azot, co w konsekwencji dawało bardzo nędzną pianę. Samo działanie miało polegać i zresztą polega na tym, że w momencie otwarcia puszki zmienia się równowaga ciśnień. Spójrzcie na to z tej strony. W puszce zawsze jest wyższe ciśnienie niż otaczające dookoła, więc fizyczną barierę stanowi sama puszka. W momencie, jak ją otworzymy, no to świat dąży do entropii, tak? Do chaosu, więc do wyrównania tego wszystkiego. Więc nadciśnienie z puszki ucieka do atmosfery. Ot i cały mechanizm. Prosty, a jednocześnie bardzo sprytny. Poradzono sobie z tym w bardzo prosty sposób. Mianowicie od razu po zaszyciu wieka puszki odwracano ją bardzo szybko do góry. Więc ten gaz, to nadciśnienie, które znajdowało się w puszce, wędrowało bezpośrednio do samego widgetu. Pierwsze próbki produkcyjne miały dość ciężkie przeżycie. Mianowicie w przebłysku geniuszu i jakiegoś poczucia humoru nazwano całość Projekt Dynamit. Mówimy o latach 80. i ciągle trwających The Troubles. Gdzieś tutaj pewnie podlinkuję film do Irish Car Bomb. To tam trochę więcej na ten temat jest. Natomiast, no, jak można się spodziewać, celnikom się to nie spodobało. Co spowodowało bardzo gęste tłumaczenie przed aparatem państwowym i w konsekwencji zmieniono nazwę na projekt Oak Tree, Dąb. Co z kolei jest ładnym odniesieniem do pierwotnej nazwy, czyli projektu Acorn, dlatego że Acorn po angielsku to jest w botanicznej nazwie żołądź. Skracając długą opowieść, pierwsze puszki z widgetem trafiły na rynek w 1989 roku. Nie do końca jest to super rozwiązanie z tego tytułu, że mamy tylko jedną dyszę, przez którą strumień leci w jedną stronę. I dodatkowo to sprawia, że jeżeli temperatura jest nieoptymalna, czyli jest zbyt wysoka w stosunku do tego, która powinna być do spożycia danego piwa, to potrafi dosyć widowiskowo wypienić zawartość puszki. Widget w postaci kulki pojawił się w 1997 roku i już z nami został. Dlaczego? Bo jest to naprawdę cwany i zmyślny patent. Już chociażby sam kształt, tak? Nie jest przymocowany do dna puszki, w związku z czym jak ta homeostaza mu się nagle zmienia, zmienia się rozkład ciśnień, no to zaczyna wystrzeliwać gaz. Ale nie robi tego w jednym kierunku, tylko zaczyna się kręcić jak dzikie w całej puszce. Więc sieje tym azotem dookoła. Co więcej, jak przypatrzymy się powierzchni, no to tak jak patrzymy okiem, no to coś tam matowe jest, tak? Ale ma chropowatą, nierówną powierzchnię. Jeżeli kojarzycie patenty z wrzucaniem mentosów do coli, to to jest dokładnie to. I ma to nazwę nukleacji heterogenicznej indukowanej, co jest pięknym naukowym określeniem na fakt wrzucenia do chociażby nagazowanego napoju obcego przedmiotu, który właśnie jest chropowaty. I można to też zastosować tą nazwę do innych rzeczy, jak na przykład do wzbudzania takiego właśnie tej fali kaskady, do wzbudzania ultradźwiękami, o czym będę jeszcze mówił.
Czyli chcemy, by z płynu wydzielał się gaz i dokładnie wiemy, jak to zrobić. To możecie zrobić też sami, na przykład dorzucając kryształków soli do piwa, jasnego piwa na przykład będzie najlepiej widać, lub patrząc na Untappd albo grupy piwne i te obsypane bąblami brudne od środka szkła, gdzie właśnie się ten dwutlenek węgla wydziela i jest to okropny widok. Straszny. Ot i cała historia. Jak to wpływa na sensorykę, jak to wpływa na zmianę smaku, możecie się przekonać sami, chociażby kupując Belhaven Black, które w butelce jest po prostu z dwutlenkiem węgla i według mnie smakuje gorzej, a z kolei w puszce jest już z azotem, jest właśnie z widgetem, o to jest dokładnie ta puszka rozbebeszona i smakuje już tutaj całkiem konkretnie i według mnie tak, jak powinien smakować. Jeżeli robiliście takie porównania smakowe lub piliście inne piwa, które właśnie są z widgetem, jak chociażby bardzo fajny Wexford Irish Cream Ale, to dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Mam nadzieję, że spodobał wam się dzisiejszy materiał. Jeżeli uważacie takie za ciekawe i przydatne, będę wdzięczny za łapę w górę, za subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Na pewno pomoże mi to w rozwoju tego kanału. Dzięki, do następnego i may the fourth be with you.